Dzień dobry. W ciszy poranka poszukuję prawdy. Myśli rozlazły się po kątach czasu, zamkniętego w chwili. Powieki leniwe, źrenice nieruchome. Kto we mnie spogląda, na jaką rzeczywistość? Dostrzec prawdę o sobie w świecie materii. Nie gubić ducha. Kto we mnie patrzy? Kto we mnie słucha? Za czym tęsknię? Co będę musiał pożegnać? Czy ktoś mnie przywita tam? Czy rozpoznam? Między wierszami. Witam na kanale Poeta w Drodze, kłaniam się. Witajcie na szlaku Utkanego. Trzeci dzień mojej wędrówki. Dzisiaj wędruję z Ciężkowic. Kierunek Grybów i Beskid Niski. Żegnam Pogórze Ciężkowickie. Przystanąłem na chwilę, żeby powiedzieć parę słów i pokazać wam wzgórza. Stamtąd przyszedłem. Teraz podejdziemy tam, żeby słupów nie fotografować. Pokażę wam Ciężkowice, wieża kościoła, a zaraz tam jest rynek. Nie wiem, czy będzie widać. I dalekie wzgórza tam, piękne. Niedługo się zazieleni. Niedługo się zazieleni. Jeszcze nie czas. Choć już czas. Choć już pora. Taką sobie drogę wybrałem, osobistą, i wyruszam w podróż osobistych marzeń, zaglądając do wnętrza siebie. Kimże ja u licha jestem? Nie wiem, nie wiem. Pokażę wam jeszcze może tam wzgórza. Czekajcie chwilę.
To jeszcze informacja krótka dla tych, który którzy będą szli do Ciężkowic niebieskim szlakiem. Na stawiskach polecam nocleg u Kazika. To akurat jest na szlaku. Wyżej macie zaraz jakieś dwieście metrów rynek, gdzie możecie zrobić zakupy. A stamtąd od razu możecie wyruszyć na szlak. Ja nie wiem, czy mówiłem, ja dzisiaj będę podążał szlakiem niebieskim, żółtym, zielonym. Taki jest plan. Ach, która godzina? szósta dwadzieścia pięć gdzieś może. szósta dwadzieścia pięć, to gdzieś tak. A to miłego dnia. Miłego dnia dziewiątego kwietnia. Tylko że wy to obejrzycie później. Nic to, ale miejcie na uwadze, że i tak życzę wam miłego dnia i miłego życia. O, jedzie jakiś samochód. Na razie, hej.
Skamieniałe miasto, tak to się te formacje nazywają. Skalne. Biedaczek nie przeżył spotkania z autem.
Pomacham, pomacham do was. Się idzie, się idzie. Pięknymi drogami. Trochę zmieniłem trasę, żeby poznać okoliczne miejscowości takie w dolinkach, otoczone wzgórzami. Ach, zmęczony jestem. Dzisiaj wyjdzie sporo kilometrów jednak, sporo. Troszeczkę się pogubiłem, ale to niewiele się pogubiłem. Potem zmieniałem trasę. No ale zawsze to bliżej jak dalej. Zobaczymy. Zamelduję się z Grybowej. Z Grybowa, nie z Grybowej, z Grybowe, z Grybowa. Z Grybowa, Grybów. Rodzaj męski. Na razie. Oj. No dobra, dotarłem do Grybowa. Widać bazylikę, widać. Krótkie wejście. Idę na pokoje. Prysznic i jedzonko. Bo cały dzień w suchym pysku. Tylko orzeszki i woda. No i trochę czekolady gorzkiej. Jakoś w drodze mi nie wchodzi jedzenie. A, przepraszam, przepraszam. Bułeczka była jeszcze z boczkiem od miłej pani. Dziękuję, dziękuję. No i to by było na tyle. Krótki dzień będzie filmowy. Bo długi dzień marszu był. Jutro dalej w drogę. Tymczasem odpocząć, stare kości rozgrzać.
I do, do miłego, do miłego. Zmęczony jestem, zmęczony. To już nie te lata. Ale iść się chce. Dużo dzisiaj zobaczyłem. Pięknych rzeczy, dużo. No nic to. Serdeczności dla was. Cześć.